Czy Piszczek został wyrzucony z Borussii Dortmund? Czy Piszczek trafi do Górnika Zabrze razem z Podolskim? No właśnie, dzisiaj na temat tych właśnie pytań, odpowiedzi tak naprawdę na te pytania, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, czy Łukasz Piszczek został wyrzucony z Borussii Dortmund i czy Łukasz tutaj Podolski, tak, trafi praktycznie do Górnika Zabrze razem z Piszczkiem, bo takie się pojawiły informacje. Przede wszystkim tak, Piszczek, kończy mu się kontrakt tutaj w czerwcu 2020 roku i Borussia Dortmund stwierdziła, że nie przedłuży mu po prostu tego kontraktu, chociaż sam Piszczek był praktycznie zainteresowany, żeby dalej grać w Borussii Dortmund. Cały czas był pytany wcześniej przez dziennikarzy, tak, czy chce przedłużyć kontrakt, czy też nie. On mówił, że wszystko zależy od jego stanu zdrowia, czy jemu zdrowie pozwoli na to, żeby dalej kontynuować przygodę gry w piłkę nożną właśnie w Zagłębiu Ruhry. Ostatecznie po prostu tutaj Borussia na to się nie zdecydowała, na to się nie zgodziła. No i Piszczek prawdopodobnie tutaj wróci do Polski, chyba że pojawi się jakaś inna propozycja. Sam Piszczek mówi, że na koniec kariery chce po prostu wrócić do Goczałkowic Zdrój, gdzie się wychował, gdzie zaczynał, po prostu gdzie stawiał praktycznie pierwsze kroki. Być może będzie grającym trenerem, a na pewno tutaj będzie zaangażowany praktycznie w działalność tego klubu. Być może będzie po prostu trenerem tego właśnie klubu. Natomiast pojawiła się taka informacja, że właśnie i Piszczek, i Podolski mogą być zawodnikami Górnika Zabrze. Podolski ostatecznie wybrał tutaj Grecję, pojechał grać do Turcji, tak? Pojechał grać do Turcji i no, nie będzie teraz praktycznie grał w Zabrzu. Wiadomo, że Górnik Zabrze nie może zaproponować takich pieniędzy, żeby przebić tutaj jakikolwiek klub z Turcji, tak? Jeśli chodzi właśnie o Podolskiego, więc Podolski wybrał tutaj dalej jakby kwestie finansowe, chociaż cały czas mówi tak w wywiadach, że chciałby zakończyć swoją karierę piłkarską właśnie w Górniku Zabrze. Nieuniknione, być może po prostu rzeczywiście zakończy tą karierę piłkarską w Górniku Zabrze. Natomiast jeśli chodzi o Łukasza Piszczka, no to wiemy o tym, że ma kontrakt jeszcze ważny z Borussią Dortmund, później nie zostanie przedłużony, sam nie zdradza swoich planów. Górnik Zabrze, już władze praktycznie Górnika Zabrze były zainteresowane tym, żeby on wystąpił. Na pewno wiele klubów z Ekstraklasy będzie zainteresowanych tym, żeby Piszczek właśnie grał u nich. Mimo wszystko, mimo wieku, dalej Piszczek będzie prezentował dobrą formę, dyspozycję. Dalej będzie ona bardzo dobra, jeśli chodzi o Ekstraklasę, bo przecież grał 10 lat w Lidze Mistrzów, tak, w praktycznie Borussii Dortmund, grał tutaj w rozgrywkach w Bundeslidze na bardzo wysokim poziomie, no więc tutaj no chyba, że naprawdę kondycyjnie by odstawał, ale to jest raczej mało prawdopodobne, zwłaszcza że przecież swego czasu tak była powszechna informacja, tak, też ona na YouTubie znajduje się, że Piszczek ma bardzo dobre tutaj tak zdrowie, bardzo dobrą po prostu kondycję. Przeprowadzone zostały badania tutaj tak nawet na uniwersytecie czy na Akademii Medycznej przez profesora Chmurę, który właśnie stwierdził, że Piszczek nie dość, że po prostu jest bardzo szybki, to też ma bardzo dobrą kondycję, bardzo wytrzymały, tak, a więc łączy te dwie rzeczy, nie dość, że jest szybki, to też wytrzymały, bo czasami jest albo ktoś jest po prostu szybki, ale już nie jest tak wytrzymały, a Piszczek łączy to i to, więc rzeczywiście ma końskie zdrowie, na pewno będzie mógł dalej występować w Bundeslidze, w Ekstraklasie, jakby chciał zostać. Być może dostanie propozycję właśnie z innego klubu Bundesligi i zostanie. Raczej kwestia Chin już odpada, tak, jeszcze teraz koronawirus to już tym bardziej. Kwestia po prostu tego, że w Chinach już piłkarze nie będą mogli tyle zarobić co kiedyś, maksymalnie do 3-4 praktycznie milionów euro rocznie. Takie zostały nałożone jakby tutaj sankcje czy ograniczenia, więc no, istnieje duże prawdopodobieństwo, że właśnie Piszczek wróci do tych Goczałkowic Zdrój i tam się zaangażuje w działanie. Jeśli chodzi o Podolskiego, no tutaj to sytuacja, tak powiedziałem, wybrał praktycznie Turcję, klub, który dalej zaproponuje mu bardzo dobre zarobki. Zresztą Podolski bardzo sprytnie, umiejętnie kierował swoją karierą przez wiele lat, był w dobrych klubach, bardzo dobrze po prostu zarabiał i teraz jeszcze, może jeszcze przed tą piłkarską emeryturą, tak, bo może rzeczywiście na to ostatnie półroczu będzie występował w Górniku Zabrze. Co ciekawe, Podolski ma przecież żonę Polkę, no i też Podolski po prostu otwiera biznesy, tak? Słyszałem tutaj, czytałem informację na temat Podolskiego, że podobno ma kebab w Berlinie i nawet tutaj przymierza się do tego, żeby otworzyć całą sieć kebabów w Niemczech. No dosyć ciekawa sytuacja. No ale rzeczywiście tutaj Podolski jest bardzo pracowitym, zresztą chyba po prostu tak jak jego ojciec, też przedstawiałem taką historię na moim kanale, że jego ojciec pracował we fabryce tutaj grzejników i mimo tego, że był już praktycznie tak na krótko przed emeryturą, czy jeszcze na emeryturze, to dalej pracował po prostu w tej fabryce już na innym stanowisku, a przecież syn zarabiał miliony, teoretycznie mógłby sobie ojciec pozwolić na to, żeby nie pracować, a mimo wszystko dalej pracował, tak? Także rzeczywiście tutaj Podolski, no pewnie multimilioner, tak, setki milionów pewnie na koncie przez te wszystkie lata występów gry i też w reprezentacji Niemiec. Natomiast rzeczywiście będzie może mógł zakończyć w Górniku Zabrze, no ale gdyby występował w Górniku Zabrze, to byłoby symboliczne, pewnie tylko kilka miesięcy, no i musiałby się zgodzić na zdecydowanie, zdecydowanie mniejsze uposażenie, tak, na zdecydowanie niższym poziomie niż to ma miejsce w Turcji. Pytanie jest, czy no to rzeczywiście się zgodzi, czy żona mu na to pozwoli, tak, bo na przykład powie, że aj słuchaj, szkoda po prostu marnować sobie zdrowie za tak małe pieniądze, skoro tyle milionów zarobił wcześniej. No ale zobaczymy, bo tu jest jakby kwestia sentymentalna, także chciałbym po prostu zakończyć swoją przygodę. Muszę powiedzieć, że niektórzy mogą powiedzieć, że to takie szczerze, takie pod publiczkę, tak, że po prostu Podolski mówi, że chce zakończyć w Górniku Zabrze. Zobaczmy sobie, że mamy Mirko Kloza, czy Mirosława Klozę i właśnie Podolskiego Łukasza. I tu są zupełnie dwa inne tak osobowości. Łukasz Podolski, pomimo tego, że występował w reprezentacji tutaj Niemiec, to mówi po polsku, nie wstydzi się tego, nie wstydzi się swojej historii, tego, że rodzice wyjechali praktycznie do Niemiec i tak dalej.
To, że występował w reprezentacji Niemiec, to już jest jakby inna sprawa, tak? Natomiast Miro Klose kompletnie się odcina, zna język polski, ale w ogóle po prostu w tym języku się nie posługuje, nie mówi, tylko w języku niemieckim. Zupełnie po prostu dwa inne typy osobowości. Miro Klose nie zdradza w ogóle jakichkolwiek tutaj sentymentów do Polski, natomiast Podolski rzeczywiście mówi tak, że chciałby zakończyć swoją karierę w Górniku Zabrze. Wiemy, że jego rodzice pochodzili ze Śląska, jego rodzina także wyemigrował do Niemiec. Natomiast rzeczywiście może być taka sytuacja, że to ostatnie pół roku przyjedzie tutaj Podolski, zakończy w Górniku Zabrze i będzie mógł tutaj rozegrać te kilka miesięcy, tak? Może <laughs> nie będzie jakieś tutaj spektakularne zarobki, coś tam zarobi, tak? Natomiast w stosunku do tego, co zarobił w ciągu swojej kariery, natomiast rzeczywiście będzie mógł zakończyć karierę. Pytanie jest, czy takie kluby potrzebują takich zawodników, praktycznie piłkarzy już na emeryturze, czy Piszczka, czy Podolskiego? Wydaje mi się, że tak, mimo wszystko nie mają umiejętności, doświadczenie, tak, które mogą przekazać młodym zawodnikom, czy też w szatni, czy na treningu, to jest bardzo dużo, a ich umiejętności na tak wysokim poziomie, przyjeżdżając do Ekstraklasy, dalej będą po prostu one w cenie. Gorzej, gdyby to mieli być zawodnicy, którzy bazują gdzieś na szybkości, no to wiadomo, że w pewnym wieku już tej szybkości nie ma, tak? Natomiast to zupełnie inaczej w przypadku Podolskiego, czy też właśnie Piszczka, tak? Ja uważam, że Piszczek powinien właśnie zakończyć karierę, jeszcze gdzieś występować w Górniku przez kilka miesięcy, może nie na rok czasu, a na kilka miesięcy to byłaby fajna sprawa. Fajnie by spiął praktycznie tą klamrą swoją przygodę z piłką nożną. 10 lat Piszczek występował w Borussii Dortmund od 2010 roku do 2020 roku. No, przedstawiałem takie szacunki, zarobił praktycznie około 100 milionów złotych, będąc w Borussii Dortmund. Średnio miał kontrakt po 3-4 miliony euro na rok. Oczywiście w pierwszych latach troszeczkę mniejszy był ten kontrakt, a później po prostu był większy. Teraz chciał po prostu jeszcze dalej przedłużyć kontrakt, natomiast na to Borussia się nie zgodziła, chociaż i tak po prostu jest Borussii szanowany, doceniany. Mało tego, trenerem jest Favre, który lubi praktycznie Piszczka, przestawił go jakby w Hercie Berlin z pozycji właśnie tutaj napastnika na obrońcę. Początkowo Piszczek się buntował przeciwko temu, a potem się okazało, że wyszło to na dobre Piszczkowi, tak i praktycznie kontynuuje tą karierę, cały czas gra. Więc rzeczywiście tutaj no raczej nie posądzam tutaj klub czy trenera o złe intencje, po prostu czas na zmianę, tak jeśli chodzi o Borussię Dortmund, nowi zawodnicy, nowe wzmocnienie. Poza tym Favre cały czas stawia na Piszczka, wprowadza go, co prawda nie gra pełnych 90 minut, albo rzadko, tak? Natomiast rzeczywiście po prostu u Favre'a praktycznie zawsze ma miejsce w tym składzie, tak? Jeżeli po prostu nie przez pełne spotkanie, to chociaż na 20-30 minut rzeczywiście Piszczek ma szansę, a teoretycznie mógłby odstawić go na boczny tor, skoro zaraz po prostu kończy mu się kontrakt, klub z nim nie przedłuży kontraktu, mógłby stawiać tutaj Favre na innych młodych zawodników, ale tutaj wydaje mi się, że Favre ma pomysł na Borussię Dortmund, na tą obronę, żeby ta obrona zupełnie inaczej wyglądała i raczej tutaj Piszczek tak nie pasowałby do tej kompozycji, tak, jeśli chodzi o tą drużynę.
No to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, czy według Was rzeczywiście Piszczek i Podolski powinni wrócić do tutaj Ekstraklasy i występować w niej, czy powinni być wzmocnieniem dla Górnika Zabrze, a być może dla innych klubów, tak? No ale to jest bardziej kwestia sentymentalna, przynajmniej Podolski, tak, chce tutaj w Górniku zakończyć swoją karierę. Być może jeszcze tutaj chce wykorzystać te 5 minut ostatnie przed końcem kariery i w Turcji zakończyć swoją przygodę z piłką, a znaczy na takim wysokim piłkarskim i też i po prostu finansowym poziomie, a wrócić tutaj do Górnika, no z całym szacunkiem, tak, no nie mówię, że w Górniku jest sobie poziom, ale wiadomo, że no, jeśli chodzi na przykład o zarobki, no nieproporcjonalne zarobki w Górniku są niż to, co ma miejsce w Turcji, a jakby tutaj jeszcze Podolski chce skorzystać z tej końcówki kariery piłkarskiej. Także napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, jestem ciekaw waszej opinii. No, to wszystko dzisiaj, dzięki za oglądanie, zostawcie suba, zostawcie też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.